Cześć. E, mamy galę w Rijadzie. To już chyba tradycja, że podczas tej gali, ze względu też na dogodną dla nas godzinę do oglądania, e, nadaję live. I jesteśmy po pierwszej takiej poważnej walce, czyli Justin Huni z Kevinem Lereną. Natomiast ja chciałbym wrócić do tej poprzedniej, która się odbyła, czyli Louis Greeny z McGannem. Louis Greeny, którego ja miałem okazję pracować dwukrotnie przy jego pojedynkach i z Tomkiem Nowickim, a wcześniej z Łukaszem Wierzbickim. Louis Greeny, który się tak naprawdę po Polakach mocno przejechał, nokautując jednego i drugiego, bodajże Łukasza w drugiej, Tomka w czwartej rundzie. I na tym rynku brytyjskim później wydawał się, że sukcesu mimo to nie odniesie, ale on tu przyjechał do Polski po właśnie sukces, po szansę, żeby się odbić w, gdzieś w innym kraju, gdzieś, gdzie dadzą mu szansę, bo na rynku brytyjskim takiej szansy nie, nie miał. I powiem szczerze, że tak zmotywowanego i go tak dobrego nie widziałem. Kasuje McGanna w pierwszej rundzie, brytyjskiego prospekta, żeby nie było, że tylko polskich prospektów nokautuje. I tak sobie policzyłem, bo ostatnia jego walka nie była może najlepsza, ale ostatnich pięciu rywali, z których cztery pojedynki wygrał Louis Greeny, mieli, mieli rekord w sumie sześćdziesiąt pięć wygranych i tylko trzy porażki, czyli zwróćcie uwagę, jakich kozaków po wygranej z Tomkiem Nowickim obijał Greeny. Oczywiście nie był, nie jest to żaden światowy top, są to średniacy albo prospekci, ale z rynku brytyjskiego kilku z nich miało zero w rekordzie. Także tutaj rzadko kiedy widzimy taką sytuację, bo średni Anglicy potrafią z naszymi prospektami wygrywać, natomiast kiedy jadą do siebie, tak jak to było w przypadku Robinsona, który zabrał zero z rekordu Damiana Jonaka, u siebie raczej bardzo szybko przegrywają. Tutaj w przypadku Louisa Greeny aż takiego nie ma, skasował brytyjskiego prospekta i to jest taki, powiem, małe, małe szczęście dla, dla nas wszystkich, którzy mamy świadomość, gdzie ten polski rynek w tej chwili jest.
I, i to mnie bardzo ucieszyło. No, McGanna skasował zdecydowanie wcześniej, bo w pierwszej rundzie widać też było, że to nie przypadkowy cios, bo od początku Gryni bił prawym, był e, ostrzejszy, był bardziej zdecydowany, był agresywnie nastawiony i też, tak jak w przypadku Polski, przyjechał po swoją szansę. Być może też Gryniemu lepiej się walczy poza Wyspami Brytyjskimi, bo przecież największe sukcesy w swojej karierze e, zdobywał w Polsce, a teraz w Rijadzie. E, A w tej chwili skupimy się na pojedynku pierwszym kategorii ciężkiej. Pierwszym z tych kategorii ciężkiej, jeśli chodzi o, o wagę na tej gali. Justin Huni, który był bardzo perspektywiczny w boksie olimpijskim, ze względu na kontuzję w tym boksie olimpijskim nie, po, nie pozostał, bo był jednym z murowanych faworytów do złota olimpijskiego. Ten sam Justin Huni bardzo szybko rozpoczął zawodową karierę i dobrze mu na początku szło. Później gdzieś jego entuzjazm osłabł. Przede wszystkim nie było widać takich chęci ofensywnych, wiary w siłę uderzenia, które wydawało się, że posiadał. Bije rękoma szybko, ale jakby chciał rywala dotknąć, wypunktować i, i szybko wrócić do obrony. Tutaj z Kevinem Lereną stawiałem na niego oczywiście, ale wydawało mi się, że bukmacherzy trochę, trochę się mylą, gdzie ten najbardziej prawidłowy kurs to był zwycięstwo, zwycięstwo Huniego, ale na punkty. Ja postawiłem przed czasem, bo płacili bardzo dobrze, ale jedynym, który mógł w tej walce wygrać przed czasem, był Lerena. Lerena, który trafił Huniego na minutę przed końcem, nawet ponad minutę przed końcem, więc sporo czasu na wykończenie zadania miał, ale wiemy też, że Lerena ma problem i właśnie z zdiagnozowaniem właściwym tego, co się dzieje w ringu, bo nie wykończył jednonogiego Dubois i chyba problemy kondycyjne, bo tutaj po prostu zabrakło mu nie szczęścia, bo szczęście miał, trafił w ostatniej rundzie, nie siły uderzenia, zabrakło mu po prostu kondycji. Swoją drogą patrzę na tą muskulaturę Lereny, widzę, jak przeszedł z tej niższej kategorii cruiser do kategorii bridger i ciężkiej.
No i powiem szczerze, że dźwigam te ciężary, może widzicie na moich gdzieś tam stories w mediach społecznościowych. Całe życie te ciężary dźwigałem i owszem, jak się trochę weźmie kreatyny, jak odpuści się trochę boks, więcej się skupi na tym przygotowaniu siłowym, no to to masa trochę idzie, no ale jest to masa zdecydowanie ograniczona. Tutaj jeszcze przy treningu bokserskim i, i formie utrzymać taką muskulaturę, taki tonus mięśniowy, taki obwód przede wszystkim tych mięśni, jest to trochę zastanawiające. Oczywiście poddaję to waszej rozwadze, bo wszystkie testy, jeśli jakieś miał, Lerena przechodził. Mówię tu o antydopingowych, ale tak jak patrzę na to, to, to zostanę przy tym, że jest to zastanawiające. I ten Lerena miał swoje okazje. Te pierw, w pierwszych rundach okazje jestem w stanie zrozumieć. Kevin Lerena zmarła mu wczoraj czy przedwczoraj mała mama, bardzo przykra sytuacja i od razu mi się gdzieś za, zapaliło światełko w tunelu, że Buster Mathis junior, który walczył z Mike'em Tysonem, miał podobną sytuację. I tą całą złość, całą frustrację wynikającą z, nie wiem, no ze złości zwyczajnie na los, bo, bo każdego nas to spotka, no to wyrzucił w ringu, wyrzucił na nieprzygotowanego Mike'a Tysona. Tutaj Lerena miał trochę cięższą sytuację. Huni nie jest Tysonem oczywiście, ale, ale Huni był przygotowany do tego pojedynku i tutaj nie dał takiego handicapu jak Tyson Busterowi Douglasowi. Natomiast sytuacja taka sama, że widać, że, że tą złość, która tkwiła w zawodniku z południowej Afryki, wyrzucał z siebie w pierwszej rundzie i nawet zranił tym Huniego. Później Huni swoją szybkością jakby wszystko zaczął kontrolować, zadawał serię ciosów, widział, że Lerena słabnie otrzymuje te ciosy w tułów i słabo je znosi i wydawało się, że zmierza tu ku jednemu, albo zwycięstwu punktowemu, albo Lerena aż tak osłabnie, że serie Huniego dojdą celu i, i w końcu będzie knockdown czy knockout. No, trafił w dziesiątej rundzie zawodnik z R P A i tym samym postraszył mocno Huniego. Tutaj też szacunek, bo Huni był mocno trafiony, a jednak doszedł do siebie i bardzo szybko był przytomny. Też widać, że e, może przyjąć Justin Huni taki Samoańczyk z e, wyglądu. Ja nie wiem, czy on pochodzi z wysp Samoa, czy e, ma gdzieś tam krewnych, no ale Widzimy często, że zawodnicy o tej urodzie samoańskiej są niezwykle odporni na ciosy. Tutaj Huni był zraniony, ale tak jak powiedziałem, te recovery było na bardzo wysokim poziomie. Doszedł do siebie i ten pojedynek wygrał. Chyba wygrał, bo generalnie zablokowało mi się coś i, i nie widzę werdyktu. W razie czego mi poprawcie, może moja żona potrafi to, może moja żona potrafi to włączyć, bo, bo nie widzę, kto wygrał. Natomiast tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem,
Incredible. It really was. And shades of this.
było... Przewiń do przodu, kochanie.
We see some nice nimble footwork. We see some heavy punches from both men. Lerena certainly.
Było do przewidzenia, że Huni będzie miał szybsze ręce i te szybsze ręce miał i tymi szybkimi rękoma wydaje mi się, że, że ten właśnie pojedynek wygrał. Ale widzieliście też pierwsze rundy, które mieliśmy okazję oglądać. To powiem szczerze, że był to boks mało zachowawczy, a wielu ekspertów, proszę daj mi ten pilot, a wielu ekspertów sądziło, że będą to takie bokserskie szachy.
Już daję.
No nic z tych rzeczy. Tutaj od razu panowie wzięli się do roboty. Być może to właśnie wynikało z tego, że Huni, że Lerena miał tą frustrację w sobie. Tak czy inaczej, bardzo dobrze się to oglądało i bardzo ciekawie nam się rozpoczęła gala w Rijadzie.
Okej, jak oceniasz e, szanse Parkera?
Wszystko macie w filmie, w filmie wcześniejszym. Szanse Parkera oceniam wysoko, no bo tymi szybkimi nogami, szybkimi rękoma i dosyć odporno, odporną głową może stylowo zupełnie nie podsować Zhangowi. Jakby ma wszystkie argumenty, żeby z Zhangiem wygrać, ale stawiam na Zhanga na punkty ze względu na to, że Parker bywa mocno asekuracyjny i myślę, że raczej nie będzie tak agresywny jak z Wilderem, który zupełnie oddał pole walki, a bardziej zbliży się do tego pojedynku z Joshuą, gdzie bardzo uważał na cios Joshuy i z tego względu przebiegał cały pojedynek. Te nogi uratują go prawdopodobnie przed tym, że nie dostaje nokautu, natomiast spowodują, że podejmie za małe ryzyko, żeby tą walkę wygrać.
Mhm. Zapraszam na Instagramie Kanał YouTube.
Um, słuchajcie, zapraszam Was wszystkich na mój kanał YouTube. Subskrybujcie. O, chyba tak jest. E, tak jak się spodziewałem, sędziowie byli mojego zdania. E, Huni wygrywa to jednomyśl, jednomyślnie e, i tak też powinno być, bo w przeciągu całego pojedynku był zdecydowanie lepszy. Będę się z Wami jeszcze łączył właśnie live po tych ważniejszych pojedynkach. Myślę, że kolejny, na który warto zwrócić uwagę, to będzie ten Vargas Ball, więc serdecznie Was na niego zapraszam. Pozdrawiam.
Okej. Mm.